Dzisiaj dokonałeś wielkiego kroku. Pytanie: jakie będą następne? Twoja stopa stanęła w wyjątkowym miejscu, pełnym historii historii, którą możemy napisać wspólnie. No dobrze, ale dlaczego tutaj w ogóle jesteś? Jakie wartości przez Ciebie przepływają? A co do siebie przyciągasz? Z pewnością swoimi decyzjami przyciągnąłeś wyjątkową społeczność ludzi, pełnych wartości, ambicji, wiedzy. I co najważniejsze serca i chęci. Zacząłeś od poszerzania swojej wiedzy i świadomości śledząc treści na naszym kanale. Dziś dałeś sobie niesamowitą szansę obcowania w tej społeczności na żywo. Można powiedzieć, wspólnie łamiemy schematy. Wychodzimy z internetu, aby spojrzeć sobie w oczy. Zbudować wyjątkowe relacje. Zderzyć ze sobą pomysły, które kryją się w Twoim pięknym umyśle i wspólnymi siłami. Budować nasz świat. Świat tworzony na prawdziwych wartościach, gdzie drugi człowiek ma znaczenie. Zdrowie płynie z natury. Potrafimy słuchać swojego organizmu. Finanse są zależne od nas, a nie my od nich. I gdzie dążymy do wspólnego sukcesu i prawdziwego szczęścia? Uwierzysz we własną sprawczość? W to, że to Ty jesteś reżyserem filmu, w którym jednocześnie grasz główną rolę. Kogo dziś poznasz? Jakie pytania zadasz? Czym zainspirujesz innych? Może to właśnie relacje stworzone tutaj staną się tymi najbardziej wartościowymi? Otworzysz przed sobą wrota potencjału? No więc, jaką historię napiszemy razem?